Nie wiesz, komu twoja krew ratuje życie. Nina dziękuję wam za krew dla swojej mamy. 10 lat oddaj krew z kablówką.
Akcję napędza Discovery Turbo Extra. Dostępny w cyfrowej telewizji kablowej Promax. Akcje wspierają Litex Garden, producent parasoli Markis i mebli ogrodowych, Ostrów Wielkopolski, Staroprzygodzka 117. Społeczna Akademia Nauk, Ostrów Wielkopolski, ulica Wrocławska 93. Ozonoterapia. Z nami staniesz na nogi. Zadbaj o zdrowie własne i swojej rodziny. Niurech. Nowy wymiar rehabilitacji. Ostrów Wielkopolski, ulica Okulna 11. Slam Poland. Stań po zielonej stronie mocy. Cukiernia Ewy Kasprzak. Czekoladowo, kremowo, owocowo. System Sensor Roman Biadała. Program do komunikacji z komputerem i telefonem dla osób niepełnosprawnych. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Nowaccy. Limba Catering Maciej Domagała. Max Catering Hieronim Szewczyk. Faktory Centrum Fitness, ulica Kaliska 65A. Wixon. Wszystko w jednym miejscu. Agencja reklamowa PEM. Ekoserw. Telebimy, wizualizacja, budowa stacji paliw. Ostrów Wielkopolski, Nowa Krępa 71. Wielkopolska Izba Lekarska.